Płaszczyznę walki. Obydwaj raczej preferują walkę w parterze. Niemniej jednak
Czyli z tego wniosek, Michał, że prawdopodobnie będziemy oglądali stójkowy pojedynek, bo tak to zwykle bywa, że jeżeli zawodnicy są specjalistami od parteru, to będzie stójka, będą obalenia, będą zapasy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Przede wszystkim dla Saidowa to, że on jest mańkutem, walczy z odwrotnej pozycji, a więc dla Crawforda jest to problem, dlatego że zwykle mniej jest zawodników, którzy walczą z odwrotnej pozycji, mniej się z nimi sparuje. Poza tym przy okazji sprowadzenia również nie do tej nogi.
Dokładnie, tak jak powiedziałeś na początku swojej wypowiedzi, będziemy mieli walkę w stójce, co zresztą widzimy. Żaden z zawodników nie próbuje nawet prowadzić. Na razie badają się na lewym prostym cały czas, trzymają swojego przeciwnika, wymieniają się low kickami. Także tak jak na początku transmisji powiedzieliśmy, chociaż teraz mamy sprowadzenie Aslanbeka. Doszedł do jednej nogi, próbuje podebrać ją do siebie, do brzucha, wstaje z zawodnikiem niemieckim. Czy uda mu się obalić?
Trudno będzie jednak bardzo za jedną nogę sprowadzić rywala.
A
Bardzo mocno czepiony jest w tej chwili Saidow tej nogi i Crawford robi wszystko. W tej chwili atakuje Czeczena, atakuje go w taki sposób, no może niezbyt mocny, ale w każdym razie sytuacja jest patowa. Piotr Bagiński mocno się temu wszystkiemu przygląda. On jest sędzią ringowym w tym pojedynku.
Tak, widzimy, jak bardzo gibki jest zawodnik z Niemiec. Teraz nawet on próbuje wywalać Saidowa tak, aby być z pozycji na nim, czyli z góry, ale Saidow jednak nie odpuszcza tej nogi. Saidow jest znany ze swojej siły fizycznej, z tej swojej atletyki, gdzie już się uczepi nogi, będzie starał się do końca wciągać ją do siebie pod brzuch, tak aby doprowadzić do tego, aby zawodnik niemiecki wchodzący z kolonii był na plecach.
Tyle tylko, że rzadko ogląda się sytuację, że oglądamy sprowadzenie właśnie po dojściu do jednej nogi. Co prawda inaczej wygląda sytuacja w ringu, inaczej wygląda w klatce. Tam można oprzeć się o tę klatkę. Natomiast tutaj w tej chwili zostawił głowę, jest ona pod lewą pachą, ale tylko na chwilę.
Tak, dalej, dalej, dalej Saidow próbuje podebrać swojego przeciwnika do tego, aby sprowadzić go jednak na ziemię, ale walka widzimy przenosi, tak, mamy gardę, mamy pełną gardę.
Teraz są obie nogi, jest sprowadzenie.
Mamy sprowadzenie po stronie Saidowa.
Gumowa garda ze strony Niemca w tej chwili i będzie starał się zadawać właśnie prawą ręką jak najwięcej ciosów. A lewa ręka przytrzymuje nogę bardzo, bardzo wysoko na barku. Co powinien Aslanbek w tej chwili robić?
Aslanbek Saidow powinien przede wszystkim właśnie uwolnić się z tej gumowej gardy, tak aby móc spróbować zadawać te swoje piekielne, silne ciosy. On jak się już oderwie od Niemca, proszę mi wierzyć, że zacznie zadawać huraganowe ciosy, będzie ich bardzo dużo, bardzo mocne, ale na razie jak widzimy Niemiec skutecznie broni, skutecznie wyklucza ręce Saidowa, tak, a że ten po prostu nie ma możliwości zadania żadnego ciosu. Sędzia cały czas ich ponagla do tego, aby zaczęło dziać się coś, tak żeby jeden bądź drugi zawodnik próbował zadawać te ciosy. Crawford ewidentnie blokuje naszego zawodnika i na razie robi to dosyć skutecznie.
Teraz próbuje Saidow obejść nogi, ma już półgardę w tej chwili, lewa noga jest wyciągnięta. Można już w tej chwili zdecydowanie lepiej popracować, ustabilizować tę pozycję. Lewa ręka za głową rywala. Tyle tylko, że głowa znów pod lewą ręką Crawforda. To oczywiście nie jest groźne, ale Aslanbek ciągle pracuje nad tym, żeby przejść obie nogi swojego rywala.
Tak, bardzo mozolnie pracuje i jak widzimy coraz bardziej efektywnie. Mamy praktycznie już uwolnioną nogę. Jeszcze niewiele brakuje do tego, aby wyciągnął Aslanbek Saidow swoją...
Została tylko stopa, ale tę stopę powinien przeciągnąć poza linię kolan, a więc ma w tej chwili Saidow boczną pozycję.
Tak, mamy...
Można popracować nad kimurą, można popracować również nad ciosami. Stabilizacja pozycji i za chwilę pewnie lewa ręka lewą nogą stara się wykluczyć prawą rękę Crawforda.
Tak, Saidow będzie tutaj musiał przede wszystkim ustabilizować pozycję tak, aby Crawford nie zrzucił po prostu go z siebie. Teraz chyba próba podebrania do dźwigni. Będzie siadał, tak, pozycja prawie północ, południe.
Tak.
Mamy aj, bardzo dobrze uwolnił się Crawford. Jest to jednak zawodnik wywodzący się z Luta Livre, także walka w parterze nie jest mu obca. Teraz mocny cios z góry w wykonaniu Niemca. I mamy
Ale mamy sytuację odwrotną. W tej chwili to Saidow jest na plecach. W tej chwili to Crawford będzie starał się przechodzić jego nogi. Już prawą przeszedł w tej chwili w półgardzie. Będzie starał się robić to samo, co Aslanbek robił dosłownie przed minutą.
analogiczna sytuacja, chociaż teraz bardzo ładne wyjście.
Przetoczy taki za plecy,
I od razu próba podebrania do dźwigni, ale znowu między nogami jest Crawford. Już zawodnicy są widać lekko zmęczeni. Tak?
ale zatem, Michał, pomyliliśmy się, dlatego że mówiliśmy, że ta walka będzie rozgrywała się w stójce. Natomiast większa część tej rundy odbywa się jednak w parterze. I znów Saidow na plecach.
Jak już mamy koniec rundy.